Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, zoo, zoo. W pierwszej klatce małpy skaczą, hop, hop, hop. W pierwszej klatce małpy skaczą, hop, hop, hop. Za ogony się łapią i na linach się bujają. W pierwszej klatce małpy skaczą, hop, hop, hop. A papugi wciąż gadają, daj, daj, daj. A papugi wciąż gadają, daj, daj, daj. Ciągle skrzeczą, piszczą, wrzeszczą, daj mi loda, ciastko, żelka. A papugi wciąż gadają, daj, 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 daj. Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, zoo, zoo. Słonie trąbą wodę piją, chlup, chlup, chlup. Słonie trąbą wodę piją, chlup, chlup, chlup. Bo tak już jest to zrobione, trąbą piją wodę słonie, słonie trąbą wodę piją, chlup, chlup, chlup. No a hieny wciąż się śmieją, hi, hi, hi. No a hieny wciąż się śmieją, hi, hi, hi. Nie wiadomo wciąż dlaczego humor dopisuje hienom. No a hieny wciąż się śmieją, hi, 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 hi. Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, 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 idziemy do zoo.
Powiem ci w słowach kilku, co myślę o tym wilku. Gdyby nie był na obrazku, zaraz by cię zjadł, głuptasku.
Rudy ojciec, rudy dziadek, rudy ogon to mój spadek. A ja jestem rudy lis. Ruszaj stąd, bo będę gryzł.
Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie Państwu łapę poda. Nie chce podać, a to szkoda. Żółw chciał pojechać koleją, lecz koleje nie tanieją. Żółwiowi szkoda pieniędzy.
Pójdę pieszo, będzie prędzej. Czasem się opłaca rozkąpić na czasie. Pojedź pendolino, oszczędzisz na czasie.
Dzik jeździ. Dzik dzik. Bardzo osłekły, kto spotyka w lesie dzik. Szybko szybko zmyka.
Ten słoń nazywa się Bombi. Ma trąbę, lecz na niej nie trąbi.
A dlaczego?
Nie bądź ciekawy, to jego prywatne sprawy.
Małpy skaczą niedościgle. Małpy robią małpie figle. Niech pan spojrzy na pawiana. Co za małpa, proszę pana.
A tam dalej chyba małpie jest przedszkole. Głośno gra muzyka, małpki tańczą w kole. Roześmiane pyski mają, ogonkami wywijają.
Teraz wyjmij telefon. Już. Tak, już. Już. Już można. Papuszko. Papuszko.
Papuszko, papuszko, powiedz mi coś na łóżko.
Nie, nic ci nie powiem, boś ty plotkarz, powiesz każdemu, kogo spotkasz.
Ja? Plotkarz? Tak. Słyszało, co mi się przydarzyło w zoo?
O, widzę strusia. O, widzę strusia. Struś ze strachu ciągle głowę chowa w piachu, więc małpi nie ma zgaja. W dodatku znosi jaja wielkości strusiego jaja.
Żyjesz jak rakieta, wręcz uwielbiasz
Biało-czarna.
Zebra wiecznie rozmyślała.
Biało-czarna jestem, czy też czarno-biała? Kto tę trudną zagadkę rozwikłać mi pomoże? Biała jestem w czarne paski, czy też czarna w białe morze?
Żyrafa w tym głównie żyje, że w górę wyciąga szyję.
A ja zazdroszczę żyrafie. Ja tak nie potrafię.
Pozwólcie przedstawić sobie pan żubr we własnej osobie. No pokaż się, żubrze, zróbże minę uprzejmą, żubrze. Pozwól zrobić fotkę tej przemiłej damie. W końcu jesteś sławny, bo grywasz w reklamie.
Jakie pan ma stopy duże, panie kangurze?
Wiadomo. Dlatego kangury w skarpetach robią dziury.
Ale wielkie! Jump, jump, jump like a kangaroo and listen to the sound of the didgeridoo. Jump, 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 let's do it again. We go down under to the land of the boomerang. Jump, jump, jump like a kangaroo and listen to the sound of the didgeridoo. Jump, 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 let's do it again. We go down under to the land of the boomerang.
Wombat, emu, dingo, rabbit, spider too, crocodile and kangaroo. Welcome to Australia Zoo. Sydney, Melbourne, Perth, Brisbane, Alice Springs and Adelaide. I feel like a boomerang. I have to come back again.
Co słychać, panie tygrysie?
A nic, nudzi mi się.
Czy chciałby pan wyjść za tych krat?
<laughs> Pewnie, przynajmniej bym pana zjadł. A czy słyszał sąsiad, że zmieniły się przepisy? I co? Teraz zamiast mięsa mamy jeść irysy.
Cukiereczka? Krokodyl jest tam. Skąd ty jesteś, krokodylu?
Ja z nad Nilu. Wypuść mnie na kilka chwil, to zawiozę cię nad Nil.
Ej, zielony, nie kombinuj tyle. Przepisy obejmują także krokodyle. Cukiereczka?
Wielbłąd dźwiga swe dwa garby, niczym jak dwa największe skarby. I jest bardzo w złym humorze, że trzeciego mieć nie może.
Zobacz, zobacz, rzecz wprost niesłychana. Czy to sen, czy może Fata Morgana? Uszczypnij mnie i powiedz, czy ten wielbłąd ma garbów więcej niż trzy?
Wielbłąd garby ma dwa i dwie pary nóg ma, ale jeden to miał super ochotę. Miał tych garbów i nóg za trzęsienie i chód, a poza tym miał szczęście garbate.
Wielbłąd bystry miał wzrok, wodę widział co krok, lecz pragnienie miał też ustawiczne, bo dookoła był piach, taki suchy, że strach, a ta woda złudzenie optyczne.